Hej kochani, witam Was w dwunastym dniu Zdrapmasów. Jest to połowa, ponieważ dwudziestego piątego odcinka nie będę nagrywać. Otworzę to wielkie okienko razem z numerem dwudziestym czwartym. A więc powiedzmy właśnie, że mamy połowę i zobaczymy, co w tej połowie siedzi. Co tu siedzi w tej dwunastce. Jest to zawieszka. Jest to chyba właśnie ten taki wieniec, co się wiesza na drzwi, ale wyjmę i zobaczymy dokładniej. Poczekajcie chwilkę. Tak, kochani, to jest taki jakby właśnie wieniec na drzwi z takimi, powiedzmy, świecami, yy, z gwiazdkami. Bardzo ładna zawieszka. Yy, wydaje mi się, że nie tylko od święta będzie, bo pasuje na każdy dzień. Taka bardzo ładna zawieszka. Yy, tu mamy bałwanka, no ale szukamy pod tym bałwankiem prezentu najlepiej. Czy będzie? Yy, no niestety nie. Jest kożuch. Kożuch. Nie udało się. No to przechodzimy do krzyżówki. Może tam coś siedzi. Zaczynamy i tu mamy z innej paczki numer sześćdziesiąty drugi. O, czyli mamy już literkę, która jest mi potrzebna do pozdrowień. Pozdrawiam. Justynka, Justynka, pozdrawiam Ciebie. Dziękuję Ci za każdą Twoją wizytę na moim kanale. Często u mnie jesteś, więc dziękuję Ci, Justynko, za to. Ja tylko tyle, ale widzisz, akurat się pojawiło, pojawiła jako pierwsza literka, więc to też takie ciekawe. Literkę O. Troszkę ich jest. O, dużo tych, o. Jeszcze jakieś. Nie, chyba już nie ma. Tu mamy Z.
A więc mamy dwunasty grudzień. No, leci czas. Jeszcze przy takim codziennym nagrywaniu, no to naprawdę nie wiadomo, kiedy to wszystko mija. Tu mamy K. K jest tutaj. Tu jest K. Ok. C. Powiem Wam, że ciekawe właśnie jest to, że pierwsza literka i wpadła J, jak Justynka. Justynka, Justynka. Taka nazwa właśnie. Więc dziękuję Ci za wizytę, Justynko. Bardzo to miłe. No, dużo tych literek się wydaje, ale to nie o to chodzi, żeby dużo ich było, tylko żeby było dużo słów. Może będzie, zobaczymy. Byłoby miło. Mamy N. Pominęłam wtedy. A, jeszcze tu pominęłam N. No, tak to jest. G. Tu mamy G. Tutaj. Dobrze. Literka B. O, literka A. Tutaj mamy tutaj S. S mamy tutaj. Ok. Mamy literkę E.
No ale słówka żadnego jeszcze nie mamy, więc trochę szkoda. O, ale jednak mamy, nie zauważyłam, yy, że tu było E. Tu mamy omen, pierwsze słowo. Hmm. Chyba tyle z E, więcej nie ma chyba. Albo nie widzę. Literka T. T to chyba będzie mało. Literek. O, nawet troszkę było. Dobrze. Literka H, no to też malutko jedna będzie. Literka U. Literka U jest jakaś, tu jest jedna. A, i T było jeszcze tutaj. No ale U to chyba tylko jedna. Ostatnia literka to literka L. Hmm. Tworzy nam się słowo tlen, czyli drugie słowo. I to będzie tyle. Więc niestety znowu kończymy pustakiem. Upewnijmy się. No niestety tak. Szkoda, szkoda. Widzicie, jak to jest. Już tyle krzyżówek. A tu dalej pusto. No niestety. Yy, liczy się zabawa. Będziemy drapać dalej, jeżeli czas pozwoli. Więc Justynka, Justynka, pozdrawiam. Pa!